Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z drugiego telefonu, bo tamten się akurat montuje, przepraszam bardzo. Lecimy z kolejnym lustrem dla Was. Tamto też było lustro. Co myśli, co kombinuje i co zamierza ta osoba wobec Was. Jakie ma plany? Pomyślcie sobie o tej osobie, zamknijcie oczy, skupcie się o tej osobie, na tą osobę. I zaraz sobie będziemy dopowiadać, jeżeli coś będzie niejasne, ale myślę, że wszystko będzie raczej jasne. Chociaż nie zawsze tak się zdarza. Także lecimy. Dobra. Najpierw zaczniemy, co myśli o Was, o mnie, o Tobie, tak, czyli o Was ogólnie, ta osoba, o której myślicie Wy. Ta osoba ma wobec Was duże, poważne plany i dużo miłości. Myśli, że jesteście super wartościowymi osobami, tylko pogubionymi i się boicie wejść w stabilizację. Zobaczcie, miłość znowu się wyświetli. Ma do Was duży potencjał, szacunek, bierze czasami z Was przykład. Co myśli o Was ta osoba, o którą pytacie? Co myśli? Co myśli ta osoba? Też myśli, że Wam się nie uda. Czasami ma takie, podobacie się tej osobie psychicznie, fizycznie, pociągacie, tak? Chociaż czasami, jeżeli chodzi o psychicznie, to czasami po prostu, tu mi psychicznie podkreślam, chodzi o to, że wiecie, że po prostu stwierdza, że jesteście niedojrzali emocjonalnie, w ten sposób powiem, bo czasami tak dajecie tej osobie odczuć. Ta osoba ma wątpliwości, zobaczcie. Też ma ta osoba, słuchajcie, co myśli, dużo żalu do was, mimo że ma tą miłość gdzieś schowaną, ona jest po prostu zamknięta w sobie, bo ją zamykacie, ale uczucia są, zobaczcie, wypalają się, ale są uczucia. Co myśli ta osoba o was? Że jesteście super, super osobami, tylko powinniście się bardziej otworzyć na życie i na nią. Nie zamykać się w sobie, iść na kompromis, bo stwierdza, że jesteście uparci i zaniedbujecie to, co myślisz, zaniedbujecie ją. To po prostu ta osoba czuć, zobaczcie, czuć tu nawet jest w tych kartach, że ta osoba stwierdza, że ją zaniedbujecie. Wrzucacie się w pracę, może nawet w imprezy. Nie jesteście stabilni emocjonalnie. Wy myślicie, że jesteście, ta osoba stwierdza, że nie jesteście i to osobę odsuwacie od siebie, a tej osobie, zobaczcie, naprawdę czuję tutaj i to widzę, zależy tej osobie na was, także nie schrzańcie tego. Co kombinuje? Co kombinuje wobec was ta osoba, o której myślicie? Ale też tutaj, wracając do jej myśli jeszcze, ta osoba jest pod wpływem w tej chwili emocji, robi wszystko pod impulsem, ponieważ stwierdza, że już wam na niej nie zależy. Czyli się po prostu jesteście tak, odsunęliście się emocjonalnie, stabilnie, mieliście kiedyś może lepszy kontakt, nie wiem, nie wnikam w to. Wy dobrze wiecie. I odsunęliście, myśli, że macie kogoś na boku, zdradzacie, jest dla was nikim, była dla was po prostu zabawką, takie ma dziwne myśli, uczucia, takie smutne, po prostu Jest po prostu tak, jest wesoła, gdy jest z wami, a gdy jest bez was, nie może się skupić, jest po prostu smutna, martwi się o was. Tylko wam tego nie pokażę, bo wy macie jego dumę i ta osoba też ma jego i dumę. Jesteście, czuję tutaj upartość z jednej i z drugiej strony, słuchajcie. Aż czuć to, taką miłość, ale też czuć taką złość, taką, aż bije mu ta szpilkę jej, nie? Niech tam ma za swoje, oddaj za oddaj. No i to, bo z jednej strony jest okej, ale z drugiej strony to po prostu co kombinuje ta osoba? Ta osoba, słuchajcie, stwierdza, że nie jesteście dla niej zabawką, traktuje was bardzo poważnie, jest na tyle dojrzała, że wie, czego chce. Robi też wam ta osoba na złość, słuchajcie. Wzbudza was zazdrość, bierze z was, po prostu jesteście wzorem do naśladowania dla tej osoby. Ta osoba łatwego życia nie miała, tak samo jak wy tu widać. I po prostu naśladuje was, bierze z was przykład. Skoro wam można, to i mi można, nie? Skoro jemu można, jej można, to i mi można, czemu nie? I po prostu tutaj, o, wypadł, dobra. Po prostu tutaj błądzicie, obydwoje. I jedna ta osoba, on czy ona, o którą osobę zależy, pytacie, myślicie, to błądzicie. Jest dużo miłości, ale też jest dużo żalu, złości. Lecz to musi mnie, nie? To wiadomo, co to jest, nie? Co kombinuje? Ta osoba ma wobec was poważne plany, nie ma złych zamiarów, mimo że czasami się pogubi, każdy ma prawo do błędu, do wyciągnięcia źle wniosku, zrozumienia, to trzeba wyjaśniać. Ma poważne wobec was plany. Zamiary, intencje, wszystko jest poważne, prawdziwa miłość, szczera, tu czuć nawet taki romansik się wdaliście, czuć to po prostu. Ech, no i co tu jeszcze więcej? I zależy tej osobie. Tylko ta osoba jest w tej chwili wycofana, ponieważ mogły paść jakieś słowa, mogliście ją zaniedbać, ona się mogła od was odsunąć. Zdrady tutaj, słuchajcie, nie czuję, ani nie widzę, bo jestem osobą szczerą, także jakbym coś czuła, widziała, to wam powiedziała. Bardziej czuję, że ta osoba chce wzbudzić was zazdrość, taki, wiecie, namiętność, taką zazdrość, taki ogień i po prostu wam będzie robić na złość. Także musicie się do tego przygotować. Że jeżeli mówisz na przykład idzie na randkę z kimś, to nie bierzcie tego do siebie, bo ja tutaj czuję, że ta osoba jest rygorystyczna, czyli twardo ręką wychowana i zdrady tutaj nie czuję, ani nie widzę. Bardziej czuję taką, wiecie, <clears throat> dobiję wam to szpileczkę i wam celowo. Skoro nie masz dla mnie czasu, to ci pokażę, gdzie raki zimuje i ktoś inny go znajdzie, co nie? Taki, wiecie, takie, no, robi wam po prostu na złość, no nie oszukujmy się. Z jednej strony to jest spoko, słodkie nawet, ale z drugiej strony to jest takie denerwujące, co nie? Także wiecie. Co kombinuję? No, kombinuję z wami stabilizację. Boi się wam powiedzieć o uczuciach, bo troszeczkę ją zamknęliście tę osobę w sobie, ale też się boi waszej reakcji, że na przykład, jeżeli jesteście przyjaźni, rozwali to przyjaźń, a tej osobie zależy na was. I to widać gołym okiem na stabilizacji i na poważnych planach. Ma wobec was naprawdę tak poważne plany, że aż w szoku jestem. Bo nigdy tego chyba w czytaniu nie było, słuchajcie. Także widzicie.
To jest, słuchajcie, ta osoba. Także nawet jakbyście się od siebie odsuwali, to i tak i tak się zejdziecie, natraficie przypadkiem czy coś. Wiecie, bez siebie po prostu nie możecie żyć ani nie wytrzymać. Z jednej strony dobre, z drugiej strony no nie za bardzo. No ale to już nie mi wybierać. Nie mi tu za przeproszeniem nie wybierać, tylko jak to się określi, poczekajcie, rządzić, tak? Czy jakoś tak to zwał. Co kombinuję? To stabilizację z wami kombinuję. Stabilizację kombinuję, zwrócić na siebie uwagę, żeby po prostu wzbudzić was tą namiętność, zazdrość, żeby te uczucia z powrotem nie wygasały, tylko się rozpalały. I też olewa was celowo, żeby po prostu, żebyście się bardziej o nią zaczęli starać, zabiegać, jak na początku znajomości. Bo troszeczkę ją zaniedbaliście, tę osobę, no nie oszukujmy się, tu czuć i widać nawet. Wy bardziej patrzycie pod wpływem materializmu i tej osobie się wydaje, że jesteście materialistami i myślicie tylko o sobie, a to osobę odpychacie. Dla tej osoby jest, podkreśla się tutaj, widać stabilizacja, rodzina na pierwszym miejscu, nie tam jakaś kasa. Kasa jest zawsze, pamiętajcie, na drugim. I przez to sobie chrzanicie związek. Co zamierza ta osoba wobec was? Co zamierza ta osoba wobec was? Co zamierza ta osoba wobec was? Ta osoba zamierza postawić wam poprzeczkę, bodajże już mogła nawet postawić. Wyciszyła się i was obserwuje na pewno. Jesteście obserwacją, obserwowani, bo ta osoba jest stabilna, poważna, emocjonalnie, ona długo na was czekać nie będzie. Zamierza wam po prostu szczerze z wami porozmawiać i postawić wam poprzeczkę. Czego oczekuje, bodajże może już postawiła, to różne grupy się określają. Postawić po prostu wam poprzeczkę. Czego wy oczekujecie, czego ona od was oczekuje, kawa na ławę, to jest bardzo dobre, na czym stoi i będzie oczekiwała tego samego dojrzałości od was. Także sobie przemyślcie, czy jesteście gotowi na stabilizację, na zbudowanie czegoś poważnego, bo tej osobie na to chodzi, ta osoba nie traktuje was jak zabawkę. Jeżeli nie, to po prostu powiedzcie, że nie jesteście gotowi, sorry, tak? To była tylko dla was zabawa, no i po prostu niech zaboli, pamiętajcie to sobie raz i ta osoba niech się nie łudzi, niż po prostu miało boleć się za każdym razem, bo jeden, za przeproszeniem, jeden cios, usłyszenie słowo, nie jesteś w moim typie czy coś, wystarczy, boli, ale się od was odsunie ta osoba. Tylko w delikatny sposób, a jak będziecie je łudzić, robić jej nadzieję, łudzić ją, no to bardziej ją zranicie. Ta osoba jest bardzo wrażliwa, uczuciowa. Co zamierza? Zamierza wam dalej robić na złość, czekać na wasz ruch, wzbudzać zazdrość, ale też szczere wyjaśnienie. Zamierza do was wyciągnąć rękę pierwsza na zgodę. Czyli nie jesteście, zobaczcie, obojętni, bo ta osoba chce wam pomóc, tylko nie wie jak.
Zależeć to jej na pewno zależy. Osoby trzeciej tu nie widzę. Że was, tu chodzi mi, podkreślę o to, że was zdradza czy coś. Nie. Nie ta osoba. Także tu śpijcie pod tym tekstem spokojnie. Zamierza się do was odezwać i po prostu pogodzić się z wami i po prostu iść w jakiś kompromis. I od was będzie oczekiwała dojrzałości, stabilizacji na pewno, kawy na ławę, co wy od niej wymagacie, co wy od niej chcecie po prostu, czego wy chcecie, poprzeczki wam na pewno będzie wysokie stawiała. Czyli na przykład może wam postawić ultimatum, albo ja, albo kasa. Jak sobie chcesz, tak? No i to z drugiej strony dobre, bo jeżeli jesteście pod wpływem teraz materialnym, to powinniście, nie ma, jeżeli jesteście razem, to powinniście robić ja, ty, razem, my. Nie ma ty, ja oddzielnie, tak? No gdzie? Jeżeli chcecie stabilny fundament, to musicie naprawdę, wiecie czego chcecie, tak jak ta osoba jest naprawdę w was zapatrzona jak w obrazek. Ja tu nie widzę, słuchajcie, żeby ta osoba może was chcieć nastraszyć, że was zostawi, żeby was po prostu wami potrząsnąć i sprawić, czy wam zależy dalej, czy nie. Mieszane ma uczucia ta osoba, czyli musiało coś między wami tutaj, jakaś kłótnia, nieporozumienie, ciche dni i po prostu ta osoba będzie chciała wami potrząsnąć, byście się wzięli w garść. Wzięli w garść, żebyście z nią szczerze porozmawiali, żebyście po prostu nie czuli się, tej osobie nie chodzi o to wzbudzić zazdrość, żeby ten, tylko ona chce po prostu swoim sposobem zwrócić na siebie uwagę, żebyście z nią porozmawiali, żebyście więcej czasu jej poświęcili, tak? Bo wiadomo, nie każdy preferuje, że dasz mi na przykład jakiś prezent kasy. Każdy chce czegoś innego, tak? I tą osobę musicie wyczuć, czego ona chce, czy ona leci na waszą kasę, czy po prostu ona chce miłości, tego czasu więcej poświęconego. I takie coś to wyczujecie, bo uwierzcie mi, że wy jesteście dobrzy w takim czymś. I uwierzcie, że jeżeli nie chce waszej kasy, zobaczcie, jest zawieszenie, tak jak powiedziałam, to szanujcie taką osobę, bo taka osoba raz na milion się trafi. I poświęćcie jej ten czas. Zobaczcie, szczera, prawdziwa miłość. Także co, kochani, trzymajcie się, cześć!